Witajcie na kanale Mucholożka, ja jestem Ewa i troszeczkę się ostatnio nie widzieliśmy, ale mam na to godne alibi. Ostatnio jest mnie po prostu troszeczkę mniej w internetach z takiego powodu, że mam na karku oddech magisterki i od pewnego czasu po prostu sto czterdzieści procent fokusu poświęcam mojej uwagi właśnie pisaniu pracy. Jakby jestem pewna, że każdy, kto pisał pracę magisterską, mnie teraz zrozumie. Ja jestem na tym etapie mojej twórczości akademickiej, że kiedy otwieram oczy, moją pierwszą myślą jest magisterka. Kiedy zamykam oczy, to śni mi się moja obrona, która mniej więcej reprezentuje taki poziom.
A co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina.
No, ale że żadna skrajność nie jest dobra, zmobilizowałam się do zaparzenia sobie herbatki i strasznie się cieszę, że mogę w końcu usiąść taką, wiecie, wolną głową do nagrywania i sobie z wami po prostu pogadać, bo bardzo mi tego brakowało. Wiecie, tych takich naszych pogaduszek przy internetowej herbatce. I pomyślałam, że z tej okazji warto byłoby poruszyć temat, który jeszcze na tym kanale się nie pojawił, a który, no jest taka spora szansa, że może dotyczyć bezpośrednio Was lub kogoś Wam bliskiego. O C D. Część z Was na pewno będzie kojarzyła, co to za cudak, ale w takim bardzo dużym skrócie. O C D to inaczej. Zaburzenie obsesyjno-kompulsyjne, A K A nerwica natręctw, A K A zespół anankastyczny i jak sama nazwa wskazuje, samo zaburzenie ma jakby takie dwa człony składowe. Uno! Nawracające, natrętne myśli, tak zwane obsesje. I dos! Tak zwane kompulsje, czyli czynności, którym bardzo, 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 bardzo trudno jest się oprzeć, żeby po prostu tego nie robić, bo w przypadku, kiedy my się opieramy i stawiamy czoło temu, by tego nie robić, no to pojawia nam się lęk. Takie poczucie dyskomfortu, takie coś jakby nam tam po prostu gdzieś z tyłu głowy coś nas gniotło. No, boli nas dusza, jeżeli tego nie zrobimy. Ale zanim zaczniemy, moje drogie lożki, moi drodzy lożkowie, kojarzycie może ten film?
Odmień być.
No daj spokój.
No na pewno kojarzycie. Jakby Dzień Świra to jest po prostu filmowy creme de la creme, jeżeli chodzi o przedstawienie objawów zaburzenia, jakim jest O C D, O C D. Nie wiem, czy wolę mówić po polsku, czy po angielsku. Zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne. O. Więc dzisiaj, moje drogie lożki, moi drodzy lożkowie, pobawimy się w poważnego człowieka, jakim jest psychoanalityk, i rozłożymy po prostu na czynniki pierwsze zaburzenie, jakim jest O C D, na podstawie historii pana Świra e, z Dnia Świra. O. Na początek jednak trochę cyferek. Według danych statystycznych na O C D cierpi około od dwóch do trzech procent populacji. Czy to dużo, czy mało?
Adam! No to tak wypada mniej więcej, że o dwie, trzy osoby na takiej sali wykładowej pełnej studentów, no to będą właśnie cierpiały na zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne. No a jeżeli chodzi o O C D, no to to jest takie zaburzenie, które bardzo, no bardzo potrafi uprzykrzyć życie. Niemal wszystkie osoby z O C D przeżywają trudności w relacjach z innymi. dziewięćdziesiąt dwa procent ma kłopot w ich nawiązywaniu z powodu zaniżonej samooceny, siedemdziesiąt trzy procent doświadcza problemów w rodzinie, a sześćdziesiąt dwa procent w przyjaźni, co wiąże się z ryzykiem rozstania. Blisko połowa ma problemy związane ze strefą zawodową, pięćdziesiąt osiem procent ma kłopot z kontynuowaniem nauki, czterdzieści siedem procent z utrzymaniem pracy, czterdzieści procent jest do pracy niezdolnych, a trzynaście osób podejmuje próbę, sami wiecie jaką, wskutek cierpienia z powodu natręctw. No i jak to z zaburzeniami często bywa, te skurczybyki lubią występować w takich grupach. Zaburzenia obsesyjne są jak takie te trzy takie typowe, charakterystyczne laski z amerykańskiego teenage drama. One bardzo, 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 bardzo lubią występować w takich skupiskach, z takimi swoimi ziomeczkami. Okazuje się, że ponad dziewięćdziesiąt procent osób z O C D spełnia także kryteria dotyczące innych zaburzeń. No i kochani, lecimy! Depresja! Zaburzenia lękowe, zaburzenia osobowości. No dobra, wiemy już, czym to całe O C D jest i że bardzo potrafi ono uprzykrzyć życie. To teraz pora postawić sobie takie jedno poważne pytanie. Skąd ty możesz wiedzieć, że ty na te zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne cierpisz? Jakie zachowania i objawy powinny wzmożyć waszą czujność? Natrętna niepewność i sprawdzanie. Objawy te zazwyczaj dotyczą takich rzeczy, wiecie, bardzo prozaicznych i, i banalnych, takie, takie, wiecie, basicowych. Czy aby na pewno coś zrobiłeś, bo jeżeli ty tego nie zrobiłeś, to na sto procent wydarzy się coś złego, albo ktoś umrze, albo, albo straci nogę, albo muszę to sprawdzić. Te myśli w kółko wracają i nie chcą zniknąć, pomimo że nasza taka, wiecie, ta racjonalna część nas cały czas głośno protestuje na zasadzie I pomimo tego, że wielokrotnie jest to sprawdzane, to te natarczywe myśli w kółko wracają, niczym influencerzy ze swoimi skamami we współpracach.
Daj mi spokój!
Takie najczęstsze przykłady tych nawracających natrętnych myśli to na przykład:
Zamknięte. Czy na pewno? E, na pewno. Na pewno ją szarpnąłem? I tak mnie będzie męczyć. Dobra, zamknąłem. Lecz czy zamknąłem kurki od gazu, od wody? Na pewno zakręciłem? Wszystkie? Główny gazu? Tak. Przy rezerwuarze, w łazience, za lustrem? Tę głowę zamknąłem. Ale czy pod zlewem?
I uwaga, teraz pytanie za sto punktów. Czy w sprawdzaniu, że zamknęło się drzwi, jest coś złego?
Nie. No oczywiście, że nie. Jakby ten problem pojawia się wówczas, gdy ty, nie sprawdzając tego x razy, nie będziesz totalnie w stanie myśleć o niczym innym niż to, czy ty te drzwi zamknąłeś, czy też nie. Bo jeśli nie, to złodzieje na pewno wyniosą ci cały dom, albo stanie on w płomieniach. Kolejny objaw. Arytmomania. Arytmomania polega na odczuwaniu przymusu liczenia i wykonywania operacji arytmetycznych. I jeżeli chodzi o arytmomanię, no to nasz drogi pan Świr e, z Dnia Świra osiągnął w tym po prostu level master.
Teraz siedem łyków mineralnej niegazowanej, bo to bardzo zdrowo. I myję twarz też do siedmiu, co wszystko razem czyni siedem garstek, garści. A herbatą z nocy popijam to siedem razy, po łyku czwartym oblizując wargi.
Trzecim takim zachowaniem, które powinno nam zapalić gdzieś tam z tyłu głowy taką czerwoną lampkę, jest nawracające poprawianie, układanie, sprawdzanie, po prostu, żeby wszystko było od linijki i najlepiej symetrycznie. Takie obsesyjne wręcz dążenie do porządku i symetrii.
Nie zawsze kopczyk powstaje symetrycznie. Czasem jedno ziarenko potrafi zepsuć symetrię kawowej górki.
Jakby no, kumacie, o co chodzi. Porządek jest spoko, sprzątanie też jest spoko. Jakby no, porządek jest okej, to jest bardzo miłe, kiedy, kiedy masz tak w pomieszczeniu ładnie czysto i schludnie, że jakby przyszła Gosia Rozenek i zrobiła ci te z białej rękawiczki, to wyjdzie ci z domu, dając ci na pożegnanie buzi w czółko. My powinniśmy zacząć się martwić wtedy, kiedy ta symetria zacznie przejmować kontrolę nad naszym życiem. I tak jak na przykład właśnie w tym przypadku pana Świra z Dnia Świra, że zamiast zaparzyć kawkę w trzydzieści sekund, ty parzysz ją w trzydzieści minut. Życie osoby z O C D bardzo często wypełnione jest też takimi różnego rodzaju schematami albo rytua-, rytuałami. Rytuałami, które po prostu musi ta osoba wykonać, bo inaczej nie będzie w stanie wytrzymać tego narastającego napięcia, lęku i dyskomfortu. Takim przykładem rytuału, o którym mówię, może być chociażby takie przycupnięcie przed wyjściem. Jakby przed wyjściem z domu można przycupnąć, można nie przycupnąć i z takiego racjonalnego punktu widzenia to przycupnięcie nie powinno w żadnym wypadku wpływać na no, wydarzenia w naszym dalszym życiu.
Lecz zapomniałem przysiąść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No i właśnie w takiej sytuacji, kiedy osoba odczuwa tą potrzebę przycupnięcia na przykład i ona wraca do domu, spóźnia się z tego powodu gdzieś, bo ona musi wykonać ten swój rytuał, bo inaczej stanie się coś strasznego, tragicznego, najgorsza tragedia na świecie, to kochani, czerwona lampka. To, to tutaj coś powinno wzbudzić wtedy naszą czujność. Kolejnym charakterystycznym objawem zaburzeń obsesyjno-kompulsyjnych jest obecność takich natrętnych, wulgarnych, niechcianych, wręcz nacechowanych taką agresywnością myśli, które Lubią bardzo pojawiać się w takich sytuacjach wymagających od nas, czy to jakiegoś savoir-vivre, wiecie, jakiegoś takiego zachowania specyficznego, czy to na przykład w kierunku osób nam bliskich, ważnych dla nas.
Boję się, że zamorduję matkę.
Takim przykładem właśnie tych takich wulgarnych, niechcianych myśli może być chociażby obawa, że komuś zrobi się coś złego z naszych bliskich. Bardzo często zdarza się też w drugą stronę, że matki boją się, że skrzywdzą na przykład swoje dzieci. I to taka gwiazdka, że te natrętne impulsy nigdy nie są przez osobę, która miewa takie objawy w swoim życiu, realizowane. Ta osoba skupia się na tej myśli i robi wszystko po prostu, żeby jakby nie zrealizować tej myśli. To jest to, że ona się boi, że coś zrobi i się bardzo koncentruje na tym, żeby czegoś nie zrobić. I obsesyjnie o tym myśli. W życiu ludzi z O C D bardzo dużym uprzykrzeniem są też tak zwane luminacje, czyli takie pseudofilozoficzne mielenie konkretnego tematu.
Pół życia bałem się jej, potem teraz pół życia boję się o nią. Codziennie się boję, że umrze. Codziennie boję się, że ja umrę przed nią i ani dnia nie przeżyję samodzielnie, wolny od jej cienia.
No i taki chyba największy klasyczek wśród klasyczków, obsesyjny lęk przed brudem i stuprocentowe skupianie się na zachowaniu czystości. No i tu lecimy tak, wiecie, schemacikiem, nie? Że życie takiej osoby będzie bogate w rozmaitego rodzaju rytuały służące zachowaniu tej czystości. Jakiś, wiecie, na przykład specyficzny sposób mycia dłoni, który trwa nie tam pięć minut, czy trzydzieści, czy ile tam Beata Kozidrak yy, śpiewa, tak jak tam powinniśmy myć ręce, żeby świrus się do nas nie przyczepił. Nie. Rytuał osoby z zaburzeniem obsesyjno-kompulsyjnym może trwać nawet i pół godziny. Ważne bardzo jest to, że te osoby bardzo sztywno trzymają się tych swoich, wiecie, takich procedur, że po prostu musi być
Podmywam się do siedmiu, więc trzy razy tyłek, siedząc na brzegu wanny i staję w rozkroku. Cztery krocze i fiuta, razem czyni siedem. Dziś nie wypada kąpiel, więc jeszcze stopy. Cały z głową się kąpię we dnie nieparzyste, chyba że do teatru, lekarza czy na randkę. Tyle, że randek nie ma. Stopy myję w tej wodzie po twarzy i tyłku, taniej i ekologiczniej.
odhaczone, nie? Bo jak nie będziesz przestrzegać tych procedur, to będziesz brudny. Dopadną cię zarazki i zachorujesz. I umrzesz. Osoby dotknięte tą przypadłością mogą na przykład właśnie obsesyjnie myć ręce, a potem czekać w łazience, bo będą bały się dotknąć klamki tą umytą ręką i będą czekać, aż ktoś dotknie tą klamkę i im otworzy te drzwi. I będą potrafiły na przykład czekać i pół godziny, jeżeli nikt nie będzie wchodził do tej łazienki przykładowo w pracy.
Więc żadnych proszków na to nie ma?
Jeśli chodzi o leczenie O C D, to sama procedura jest jakby podzielona na takie cztery etapy. I na ten kolejny level jakby wbija się wówczas, kiedy ten poprzedni level okaże się nie być wystarczająco skuteczny. Na pierwszy ogień poleca się E R P, czyli jest to technika ekspozycji i powstrzymywania reakcji. Czyli chodzi o to, że jeżeli w życiu osoby pojawi się ta myśl natrętna, to żeby nie pozwalać tym kompensacjom brać nad nami góry, żebyśmy my nie robili wszystkiego, żeby po prostu ten lęk, który towarzyszy tym myślom natrętnym, zagłuszyć.
No i takim drugim zalecanym to jest oczywiście terapia poznawczo-behawioralna, najcudowniejsza terapia na świecie, jeżeli chodzi o wszelakie zaburzenia lękowe. Ja uwielbiam. No i tutaj możecie zobaczyć, że właśnie czas trwania leczenia tej ostrej fazy przewidywany jest na około trzynaście dwadzieścia sesji, po każdą sesję raz w tygodniu. I potem mamy do czynienia z leczeniem podtrzymującym, tak zwane sesje wzmacniające co trzy sześć miesięcy. No ale wiadomo, ile będzie ludzi, tyle będzie przypadków. I w praktyce bardzo często ten czas trwania leczenia jest bardzo indywidualny i zależy od tego, z jakim problemem zgłasza się pacjent do gabinetu terapeutycznego.
No i fajnie.
A moje drogie lożki, moi drodzy lożkowie, jeszcze taka mała tyci gwiazdka na sam koniec. Jeżeli chodzi o takie ramy czasowe, które powinny wzbudzić naszą czujność, to te upierdliwe myśli i kompulsje powinny występować przez znaczną większość czasu w przeciągu dwóch tygodni. Powinny powodować cierpienie i istotne pogorszenie funkcjonowania normalnie w życiu, co nie? I mówię to dlatego, że wiecie, jeżeli będziecie mieli w głowie jakąś piosenkę, na pewno każdy z nas w życiu przeżył taką chociaż jedną piosenkę, którą śpiewał w kółko, a nie chciał śpiewać. Jeżeli ta tendencja nie trwa powyżej dwóch tygodni, nie powoduje waszego cierpienia i w negatywny sposób nie wpływa na wasze życie, to to właśnie jest to, co odróżnia upierdliwą piosenkę, która utkwiła w głowie, od zaburzenia obsesyjno-kompulsyjnego. Dajcie znać, czy w waszym życiu kiedyś miał miejsce epizod z O C D, a może nadal się z nim zmagacie, albo znacie kogoś, kto się z nim zmagał. Dajcie znać w komentarzach, niech ta nasza sekcja komentarzy będzie taką skarbnicą wymiany doświadczeń i dzielenia się swoimi przeżyciami. Być może właśnie to wasza historia pomoże komuś uporać się ze swoimi trudnościami albo zainspiruje do walki o swoje lepsze samopoczucie. Klasycznie nie zapomnijcie o oraz o. Wbijcie na moje social media, gdzie ostatnio głównie marudzę, <laughs> że piszę magisterkę, jestem bardzo monotematyczna, ale gdy tylko się obronię, to to się zmieni. I widzimy się w kolejnym filmiku. Besoski!